Dzisiaj spotykamy się, można powiedzieć, na podsumowaniu pewnej akcji, która trwała dwa i pół roku około. Mianowicie zaczęła się wtedy od remontu pierwszej z izolatek na oddziale dziecięcym Sokólskiego Szpitala, a dzisiaj, jakby powiedzieć, możemy, oddajemy po remontach dwa kolejne pomieszczenia, drugą izolatkę, salę reanimacyjną na oddziale dziecięcym. Sprawczynią zamieszania jest Joanna, która cztery lata temu, spotkawszy mnie gdzieś tam w zaciszu gabinetu, powiedziała, że chciałaby się odwdzięczyć za to, co ją spotkało na oddziale dziecięcym w Sokółce. I tu oddaję głos.
Oczywiście za to wszystko, co dobre. <laughs>
Za to, co dobre.
Za to wszystko, co dobre, tak. Także y, ja też w dużej części właśnie w podziękowaniu za to, że mogłam tutaj y, w czasie choroby przebywać, tak, blisko domu, nie gdzieś tam daleko y, od domu, tylko tutaj blisko, co wiele dla mnie znaczyło i też pracownicy y, całego oddziału stali się dla mnie, no można powiedzieć, że jak rodzina, tak, bo, bo wszyscy, ze wszystkimi jakoś tak blisko byłam, a z racji tego, że tu dużo przebywałam, to tak się zżyłam. I tak w podzięce zastanawiałam się, tak, co tutaj by zrobić. Już jako pacjent, jak leżałam, to zastanawiałam się, jak tutaj ożywić izolatkę i tak trochę to trwało, ale wydobrzałam, minęło parę lat, dołączyłam tutaj do Stowarzyszenia Kładka, tak, gdzie prezesem jest pan Krzysztof Szczerbiot. I tak powoli, powoli, krok do kroczka i zaczęliśmy remontować, także już jedna izolatka jest wyremontowana, teraz do użytku daliśmy drugą, powiększyliśmy ją o łazienkę, dostosowaliśmy do mm, potrzeb osób niepełnosprawnych, do wszystkich wymogów. A z racji tego, że mieliśmy też troszeczkę sponsorów, którzy część jest tutaj z nami dzisiaj obecna, część nie mogła przybyć, to z racji tego, że mieliśmy sponsorów, zrobiliśmy jeszcze jedną salę, odnowiliśmy ją troszeczkę, odświeżyliśmy. I teraz oczywiście akcja dalej będzie trwała, nadal będziemy zbierać nakrętki plastikowe, dodatkowo będziemy zbierać butelki plastikowe i z tych pieniążków będziemy remontować dalszą część oddziału stopniowo, tak, bo wszystkiego na raz nie wyremontujemy, ale myślę, że co roku cyklicznie będziemy tam kolejne sale oddawać wyremontowane do użytku, także
Ale dodam, że wyremontowaliśmy też dwa lata temu świetlicę na oddziale.
tak, świetlicę i odświeżyliśmy też gabinet lekarski.
Nowe meble, telewizor.